Jest taka jedna noc w roku, podczas której nie zasypiamy. To Europejska Noc Muzeów. Co roku towarzyszy jej inny temat przewodni. W Fabryce Sztuk tym razem czeka nas artystyczna noc.
osiemnastego maja, właśnie tradycyjna Noc Muzeów, od godziny dziewiętnastej do północy zapraszamy do naszej głównej siedziby przy ulicy trzydziestego stycznia cztery. Na ulicę Podmurną piętnaście zapraszamy w godzinach od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej i na ulicy Podmurnej będą warsztaty malarstwa naskalnego. A jeśli chodzi o główny budynek, no to Noc Muzeów zaczynamy otwarciem wystawy profesora Jacka Kornackiego, profesora Gdańskiej A S P, będzie to jego retrospektywa. I następnie będziemy mieli bardzo dużo warsztatów. Będą malowanie na porcelanie, linoryt, monotypia, cyjanotypia, będą warsztaty rzeźbienia w owocach oraz pokaz rzeźbienia w owocach, czyli carving. I to będzie prowadził Grzegorz Gniech, który jest mistrzem świata w tej dyscyplinie. Będą warsztaty street artu, będą wielkie kolorowanki, e, warsztaty haftu, origami, e, więc mam nadzieję, że nasi goście znajdą coś dla siebie. Będą także dwa koncerty.
Dla wszystkich przybyłych do Fabryki Sztuk przygotowano koncerty. Zagrają dwa duety Jazzy Vibes Agnieszki Perechudy i Grzegorza Piankowskiego oraz gitarzystki Iwony Cender i akordeonisty Macieja Kacprzaka.